27 grudnia. Wiadomości z Ukrainy. W Woroneżu zaatakowano lotnisko z samolotami Su-34. Ukraina zwiększa presję na agresora, regularnie uderzając w cele wojskowe w różnych częściach faszystowskiej Rosji. Tak więc dziś rano drony zaatakowały lotnisko wojskowe Baltimore w Woroneżu. Poinformował o tym kanał Astra Telegram. Głównym celem ataku było lotnisko wojskowe w Baltimore. Rano zestrzelono nad nim kilka UAV. Odłamki dronów spadły na garaż przy ulicy Wynohradnej w Woroneżu, w wyniku czego doszło do jego spalenia. We wsi Novogremyache zestrzelony dron uszkodził dach budynku mieszkalnego przy ulicy Żowtniewej. Nie było ofiar. Lotnisko nie zostało uszkodzone. Czytamy w komunikacie. Wiadomo, że rosyjskie myśliwce bombowe Su-34 stacjonują na lotnisku w Baltimore. Został już zaatakowany. Poinformowano również, że w nocy wrak bezzałogowego statku powietrznego spadł na teren przedsiębiorstwa przemysłowego w obwodzie wołgogradzkim. Wrak jednego UAV spadł na teren przedsiębiorstwa przemysłowego w obwodzie kotowskim, nie wpływając na główne punkty produkcyjne i nie ulegając zapaleniu. Na miejscu pracują służby operacyjne, powiedział gubernator Andrij Bocharow, dodając, że nie doszło do uszkodzeń obiektów cywilnych, ani wojskowych, ani ofiar śmiertelnych. Pojawiła się także informacja, że do eksplozji doszło w pobliżu lotniska w Baltimore, gdzie stacjonują bombowce Su-34. Wcześniej na strategicznym lotnisku w Engels w Rosji wielokrotnie słychać było eksplozje. Putin określił akceptowalne miejsce negocjacji z Ukrainą. Przywódca faszystowskiego reżimu Federacji Rosyjskiej Putin oświadczył, że zgadza się na rozpoczęcie rozmów pokojowych z Ukrainą na Słowacji. Według niego stosowną ofertę złożył premier tej europejskiej republiki Robert Fico, podają rosyjskie Mass Information Media. Tak, nie mamy nic przeciwko temu. Dlaczego nie? Jest to dla nas akceptowalna opcja, powiedział Putin. Wyjaśnił, że jego zdaniem Fico zajmuje neutralne stanowisko w sprawie rosyjskiej inwazji na Ukrainę i bardzo chce jak najszybciej zakończyć tę wojnę. Mówił przede wszystkim o pokojowym rozstrzygnięciu w kierunku ukraińskim. On, jak to się nazywa, zarówno ujarzmiony, jak i utopiony, zauważył Putin, komentując swoje spotkanie z Ficą. Przyznał jednocześnie, że słowacki premier nie ma wszystkiego, jeśli chodzi o zrozumienie z przywódcami Unii Europejskiej i Ukrainy. Oddziały ukraińskie zniszczyły 3 czołgi najeźdźców w pobliżu Bachmutu. W pierwszej połowie ostatniego dnia bojownicy sił obronnych zniszczyli szturmową kolumnę pancerną wraz ze zwiadem rosyjskich okupantów w kierunku Kramatorska, dawniej Bachmuta.
Stanisław Buniatow, bloger i bojownik Sił Zbrojnych Ukrainy, opowiedział o tym na swoim kanale Telegramu Sniper Speaks, odnosząc się do swoich towarzyszy broni. Dziś w kierunku Bachmuta 3 czołgi i 2 bojowe wozy piechoty z rosyjską banderą przypuściły szturm. Postanowili powtórzyć los braci z kierunku Pokrowskiego i wydali zakaz. Turecki samolot nie dotarł do Moskwy i wrócił do domu. Samolot Turkish Airlines, który wczoraj wykonywał lot na trasie Stambuł-Moskwa, będąc nad Polską, gwałtownie skręcił i poleciał w przeciwnym kierunku. Powodem może być wprowadzenie wzmożonych procedur bezpieczeństwa na moskiewskich lotniskach i brak możliwości zapewnienia bezpiecznego lądowania. O tym informuje polski portal. W rejonie miasta Kraśnika w województwie lubelskim samolot gwałtownie skręcił i poleciał z powrotem do Stambułu. Choć oficjalnie nie podano przyczyn takiego kroku pilotów samolotu, wszystko wskazuje na to, że miało to związek z procedurami bezpieczeństwa na moskiewskich lotniskach. Na moskiewskich lotniskach wprowadzono procedury bezpieczeństwa, które mają zapewnić bezpieczeństwo lotów cywilnych. Media zwracają uwagę, że zawrócenie samolotu na lotnisko od lotu w połowie lotu jest czynnością dość nietypową, która jednak wpisuje się w procedury bezpieczeństwa na wypadek niemożności zapewnienia bezpiecznego lądowania na lotnisku docelowym. Warto zaznaczyć, że w ciągu ostatnich 2 dni pewne ograniczenia w lotach do Rosji wprowadziły Azerbejdżan, Kazachstan i Izrael. Jak wiadomo, samolot Azerbaijan Airlines lecący na trasie Baku-Grozny rozbił się w Aktau w Kazachstanie. Zginęło wówczas 38 osób. W sumie na pokładzie było 67 osób, głównie obywatele Azerbejdżanu. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.